Yo, siemanko, z tej strony Chris, dzisiaj zagramy z John, Beku i Zachkiem.
Okej.
Zagramy dzisiaj w jakąś gry.
Siema.
Witam was bardzo na live'ie, zapraszam też was na mój drugi kanał, Chris 3. Jakby co, zdjęcie profilowe to takie po prostu z Red Dead Redemption, ten Arthur i tyle. Przejdźmy już do grania. Dobra, w co gramy?
Nie wiem, co tam chcesz.
Nie, możemy w Pet Simulator.
Jak chcesz.
Dawaj Squid Game. Szczerze, jakby. No nie wiem, wybrałem pierwszą losowa Squid Game, może to być jakieś kupszczylowe, ale. Czekaj, który jest numer największy powinien być w grze? Bo ja mam 446. A powinien być.
Ja mam ósmy. Kurwa.
A który jest największy tak w ogóle?
Nie wiem. Szczerze.
Dawaj, dołącz do gry, wejdź do tej.
Ale jestem.
To wejdź do. Wiesz czego, gdzie ty jesteś?
A, ciebie na serwie nie ma. A nie, jesteś. Ja już jestem tutaj.
Nie wiem, O, jesteś, siema.
Siema.
Chodź tu do kąta.
Dobra.
Albo chodź do środka, wejdźmy. Ile jeszcze czasu?
Czasu? Tego? A. No już zaczynam dosłownie. Ja zaraz ci powiem kiedy. Oj, nie widzę stąd. A nie, za dwie.
3 sekundy, 2, 1. Jest w prawym górnym rogu. Mam nadzieję, że tutaj nie ma popychania jakiś, bo on się nieźle wkurzył.
<clears throat> To.
O, milion.
To.
33.
Ej, ja mam teraz 103 nagle. Numer.
A ja mam 200, no bo to się zmienia tak w grze.
Siema.
No,
Ja
bang, bang. A ja też mogę.
mogę coś.
Mam milion.
Ja mam 8 milionów.
A ja nie, ja mam milion. Ale nie, nic nie kupuję.
Czy ja mogę coś w ogóle kupić?
W ogóle jest strasznie dużo podobnych gier Squid Game, no nie? Jak znajdziesz fajną, wejdziesz w tą prawie w tą samą i okazuje się, że to inna. Więc.
W ogóle tu słyszałem, że można kupić bycie guardem i tym, i frontmanem.
O nie, to ja. Moja twarz.
<laughs> Ja też.
A to już to grałem chyba. Tak, grałem już w to.
Tak, to jest ten taki główny Squid Game w Robloxie.
No właśnie to nie jest główne. Bo ja grałem w inne jeszcze.
To jest No ale to jest taki najpopularniejszy ze wszystkich.
No, a ktoś jest frontmanem. Bre. Jak ktoś wykupił frontmana.
A ile kosztuje frontman?
Ileś tam... Nie, to nie za Robuxy. Ileś tam tych milionów. Kilkanaście chyba. O, dobra.
A, dobra, teraz to grałem.
Czerwone, zielone.
O, green light.
Red light.
Red light.
Ja zawsze chciałem tak włączyć, wiesz,
Dobra, ale ja już przeszłem pół tej gry. Ja przeszłem do, wiesz jakiego momentu? Ja przeszedłem do momentu z tym. Do momentu tego. Zaraz ci powiem. Do momentu z tymi. Jak się nazywa? Z gdzie oni tak tańczyli, to wiesz. To gudy idą górę, ja.
A, no to ja też.
Ej, można być laleczką?
Nie. Odpadłem. Na stówę. Co?
A,
Czy oni idą? Ej, jak oni idą?
no bo oni normalnie możesz iść, bo ci nie trafili.
A. Ej, ja nie ryzykuję.
Ja też nie biegnę. A ty jesteś pierwszy?
No. Dobra, Jake, pierwszy. I teraz wszyscy.
Kurde. A da się wyjść?
Nie, nie da się. O, tu idzie frontman. O, chwila! Ile kosztuje frontman? 10 milionów, żeby być raz.
10 milionów. Dobra, jest. Jestem na największej gałęzi.
Ej, 10 milionów kosztuje, żeby być raz, a żeby mieć na zawsze 2,5 koła. Kumasz? A guard kosztuje 2,5 miliona za jeden raz, a żeby mieć na zawsze 850. Dobra.
Dobra, wróciliśmy.
Szkoda, że tego się nie da ominąć, że od razu gramy następną.
Czyli frontman kosztuje 10 milionów raz.
Tak.
Zresztą są jeszcze Robuxy. Guard.
Ej, bo jak obok mnie, jak obok tego, jak widzisz, ile masz waluty, to ja mam 2137.
Aha. A ja też to mam. Znowu?
Ale teraz wycinanie ciastek.
Albo wycinanie, no. Ale może... No dobra, ja się ustawiam teraz.
Dobra, ja wybieram trzecie. Kurde.
Kurde! Parasol!
Ja też mam parasol.
To ja drugie wybrałem. Bo chciałem powiedzieć brzydkie przekleństwo, ale mówię nie.
Ja trzecie.
Ale grałem już to. Mówię nie, nie będę przeklinał mówił w ogóle.
Ej, czemu nie mogę? O, dobra, teraz.
O mój Boże. Kurde.
Dobra.
Ja dostałem trochę pęknięte ciastko.
Nie, po prostu ty pęknąłeś już.
Dobra, zrobiłem.
Też już zrobiłem.
Ej, każdy ma ten! Każdy ma ten.
Parasol. Parasol.
Tak.
No. Najtrudniejsze dali.
Nie, najtrudniejsze są te.
Jak? Co?
Te takie kilkanaście kwadratów. Czy trójkątów, sorry, trójkątów.
Ale to nie, bo to było w Squid Game, ale to mu się śniło chłopowi. To nie było serio.
Ale tutaj widziałem na shortsie na przykład, jak sobie scrollowałem, to widziałem, że ktoś ma.
No, że chłop miał.
Nie, nie, jest jedna Mona Lisa. Monalis. Czyli, bo Monalis to jest to są te trójkąty właśnie.
No ale mu się to śniło temu chłopowi. Gówno.
Ale tutaj w tej grze to jest.
Aha.
Gdzie ty jesteś? A, tu.
No łóżku.
I ty tu skoczyłeś, tak? I tak?
No tak, i tak. I stąd tak.
Ej, nie mogę teraz.
Bo musisz chwilę poczekać, jak tak skaczesz. Musisz poczekać i teraz.
O. Szkoda, że tu nie da się tam. O, już każdy zrobił.
Następna gra. O, ile do mojej świnki wleciało.
Kasa!
No dawaj, strzelaj. Do tyłu głowy. <laughs> Co ty? Jak ty go zjadłeś?
<laughs> Ja? Normalnie. Jedynka i jem. Jeden, wciskasz i jesz. Masz. Widzisz?
A, no, mam.
Jesz.
Am, nam, nam.
A chwila, teraz będzie chyba przeciąganie lin, jak dobrze mi się zdaje.
Nie zauważyłem tego. Nie, to będzie Dudu i Dongo, albo w parach, w parach, w parach teraz.
U, parach, dobra. Okej, mam nadzieję, że będziemy razem.
I chcę być pierwszy, bo ostatnio byłem ostatni albo przed, więc ostatnio byłem.
Ja pamiętam, kurde, nie jesteśmy razem.
O nie, nie jesteśmy razem.
Ja pamiętam, jak ja raz przed sekundą mi się udało.
Albo...
Przed sekundą idealnie.
Ha. O kurde, dobra, jesteśmy razem!
Dobra. Siema!
Gui dongure. Gui dongure. To jest klik. Dobra, po pierwszym.
Udało się. Dobra, idę. Dobra.
Mi się wydaje, że to zrobię ostatni.
Nie, chwila.
Ja rest.
O, tyle. Idealnie. Please. Nie.
Kurde, teraz to najgorsze.
Co teraz? Ja przy tym właśnie nie umiałem w ogóle. Ja nie wiem, co zrobić.
A ja to umiem, to jest łatwe. To wystarczy kliknąć.
A!
Kurde. Jeszcze raz.
Dobra.
Bo to jest łatwe ogólnie.
Raz.
Dwa.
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 Trzy.
Trzy.
Cztery.
Jest, udało mi się! Dawaj, szybko.
Dobra. Serio ostatni?
Dobra?
Jestem to najsłabszy chyba.
Proszę. Niech się uda. Jest, udało mi się! Ostatnie. Teraz ty otwieramy.
A to na luzie!
Dobra?
Na luzie przejdziemy to.
Dobra. Bum. Nie, nie udało się.
Co to było? Hop, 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 hop. Dobra.
Dobra, udało się. Dobra, GG. Mam drugi.
Ja będę drugi.
Drugi. Nie, ja byłem.
No ale miałeś bliżej ty do mety.
No. Nie, nie miałem bliżej.
Miałeś bliżej, bo jak jest się bliżej kółka, no to się ma bliżej niż się jest dalej.
Dobra. I teraz będziemy walczyć na noże chyba.
Ale by fajnie. Albo nie, albo wcale nie będziemy walczyć, tylko będzie Dudi Dongode, ja w tym kółku. A to jest zawsze dramat.
Nie, teraz będziemy walczyć na noże.
Nie. Bo to jest nowe Squid Game, stary.
Tak. Ale ty nie rozumiesz, to, że to jest nowe, oni dodali taką jedną grę.
No właśnie tej oglądałem zwykłe Squid Game.
Tak.
No to powinieneś wiedzieć, teraz by nie będzie nóż, tylko...
Ale to ja już w to grałem nieraz.
No ja też grałem, teraz powinno być... Chyba, że będzie to.
Miałeś inne wersje pewnie.
No ale to samo to było.
Nie.
I też było Dudy i Dongo D, wiem.
D, D, G, D, D, G, D. 20 sekund. O, jest kaska, kaska, kaska.
To się ma tej kaski jakby. W Squid Game się wydaje więcej.
To jest super. Znaczy to jest dopiero początek, nie?
No jak początek, jak jest tylko 4, 11 graczy.
No ale początek jednak. To jest 37 tylko, no to... Mi się wydaje, że teraz na noże będziemy walczyć, bo zawsze... A nie, teraz w to, dobra.
No mówię? To się da...
To nie wiem, chyba jak jest więcej graczy, to jest dodatkowa gra jakaś. Albo nie, chyba w następnej to będzie.
Ale w ogóle... A w ogóle wiesz co? Da się jeszcze ten, jakoś razem tańczyć, ale nie jestem pewien chyba.
Tak, jest taka emotka.
No właśnie.
Ej, dawaj razem, jak będzie na dwa.
Tylko nie pamiętam, ale nie jestem pewien, czy to było w tej grze.
Chwila, o! Dobra, 13 sekund. Chodź ze mną, chodź ze mną. Tutaj.
Okej. Wraca się.
Ała! Ty.
Jak oni popychają?
Tylko wiem. Chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra, 3, 4. Dobra.
2, 3!
Trzy, trzy osoby.
A tu!
Tam, tu, tu, tu.
Dobra! Dobra, jest! We trójkę wszedłem z chłopem.
Nie, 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 wychodź, wychodź ktoś. No debile. Nie.
Ej, ja nie jestem 13, 12 sekund.
Dobra, jest. Uff.
Udało się. Udało wam się?
Mi się udało, a tobie?
Mi też.
Jest, dobra. My wywaliliśmy tego jednego bacona.
XD.
<laughs>
Ten bejkonik jeden smutny. Kurde, 9 graczy chyba.
9 chyba, z 6, 7.
Teraz mam po dwie osoby. Chyba.
Mhm, dobra.
Dudo di dungo de. Ja! Dudo di dungo de. Dawaj teraz razem, w jednym chodź! Chodź! Czekaj, hej, chodź tu, chodź tu, chodź!
Tu, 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 tu. Tu dawaj. Chyba, o tu. O, dobra. O, dobra. Dwie osoby idealnie, tu, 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 tu.
Wujka, dawaj, dawaj tu!
O nie, zamknę.
Wypad, wypad! Wypad! Wyjdź! Mnie wypchali, super! Chodź, chodź, chodź!
Da.
Chodź tu! Chodź tu!
Szybko. Jest! Nie, dobra, jest.
Okej, okej, okej.
Dobrze. Jezus Maria, ale się zesrałem. Przecież nam się nie uda. Uff, żyjemy. Ktoś nie żyje? Tak, jedna osoba zginęła.
Kurde, teraz będzie po jedna.
Uff. Kurde, ej, ale mi bije serce, nie?
I też są najbardziej stresujące.
<laughs> A to jest tylko gra.
No.
Jestem.
Najgorzej, że jest jeszcze live. Live cały czas jest. Ale jakoś się nie boję, w sensie.
O, kto dołączył?
Raz.
No, ej, ty mutację przeszłeś już.
Dobra. Dobra, teraz po jedną osobę, tak? Nie, trzy!
Trzy. Chodź tu, chodź tu. Halo, no chodź tu! Chodź, kurde.
O, chodźcie tu, debile!
Chodźcie.
O, chodźcie!
To ta lalka przyjdzie, mamo.
Dobra.
Dobra, jest!
Jest.
Udało się.
Jest.
Czy ktoś tam nie wszedł? Jedna osoba!
Dobra, ale Alastor jest teraz live'a mamy.
Ja jeszcze. Live'a?
No.
Jedna osoba nie żyje.
O. Witam wszystkim.
Dobra.
Ktoś ogląda?
Nie wiem.
Nie wiem.
Kurczę, dobra.
I to była chyba ostatnia runda. Jak mi się dobrze wydaje. Zginęło 4...
Dobra, jest.
5 osób zginęło w tej rundzie.
Czyli zostało 6.
I teraz będą szkła.
Ej, teraz szkła będą.
No to zobaczymy.
Na szkłach zawsze odpadam, nie?
Ale dobra, ciężka gra za nami już jest, dobra?
No, ale nie, najtrudniejsze są szkiełka, bo nikt nie chce skoczyć.
No tak, ale no tam się, wiesz, nie stresuję zbyt bardzo. O, szkiełka.
Okej. Ej, czemu? Ej, jest dwóch...
Nie wiem. Wiem, nie.
Dobra. Dobra. Czy to są sprawdzacze? Nie, nie możemy sprawdzić. Kurde. No i nikt pewnie nie pójdzie.
Nie czekam.
Ja też czekam.
Teraz skaczę. Chodźcie.
Dobra.
Ja już dalej nie idę. Błagam, ale żeby się przeżyli.
O, sprawdza. Ciekawe, które to. No, aha.
Okej.
Aha. No. Okej. Ja nie mam...
Kurde, sam spadłem! Kurde! Nie, ja w to nie gram, walić tą straną grę tam. A i mogę revive'a kupić, no tak, bo mam, kurde ile? 200 robuxów miałem.
Ja spróbuję to przejść.
Dobra, widzowie, ja kończę odcinek live'a.
Czemu?
Bo jak kończę, muszę skończyć.
Rage quit. O.
John.